Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Seth Donner i witam was w W I W News. Jeśli ktoś oglądał wczorajszy odcinek o potencjalnym zagrożeniu WrestleMania trzydzieści siedem, to wie, że w najbliższym czasie miałem poruszyć W W E Pay-Per-View Money in the Bank. I dosłownie przed bądź po, dokładnie już nie pamiętam, SmackDown Live dowiedzieliśmy się, jak Money in the Bank Pay-Per-View będzie wyglądać i szczerze powiedziawszy, szykuje się całkiem fajna gala. Zacznijmy oczywiście od tego, że no, bądźmy szczerzy, normalnie Pay-Per-View byśmy nie dostali. Zero publiczności, prawdopodobnie Performance Center, czyli tak samo jak WrestleMania trzydzieści sześć. Aczkolwiek W W E cały czas próbuje zrobić coś nowego, coś ciekawego, aby w tych jak naprawdę porąbanych czasach dostalibyśmy coś naprawdę ciekawego, przy czym moglibyśmy się dobrze bawić. I szczerze powiedziawszy, jeszcze przed wejściem w szczegóły powiem wprost, W W E ma naprawdę zarąbisty pomysł. Tak więc zacznijmy od najważniejszej rzeczy. Money in the Bank nie odbędzie się ani w Performance Center, ani w Full Sail, ponieważ odbędzie się w miejscu, które W W E bardzo rzadko pokazuje, bardzo rzadko wspomina, mianowicie Titan Tower. Jeśli ktoś nie wie, co to jest, to jest to główna siedziba, główne biuro Federacji World Wrestling Entertainment. Znajdujący się w Stamford Wielki Wieżowiec jest główną siedzibą federacji i to właśnie tam większość materiałów będzie nagrana, jeśli chodzi o W W E Money in the Bank. Oficjalna strona W W E już opublikowała jeden szczegół, który sprawi, że Money in the Bank ladder mecze będą moim zdaniem po prostu świetne. Zacznijmy od tego, że pojedynek rozpocznie się na pierwszym piętrze tego wielkiego wieżowca, a sama walizka, która zawiera kontrakt na walkę o tytuł mistrzowski kiedy chcemy, przeciwko komu chcemy, znajdzie się na samym dachu. Tak więc jeśli już mówimy o ladder meczu, to ten ladderem, czyli tą drobiną, będzie cały wieżowiec W W E. I okej, można wprost powiedzieć, że no niestety zostali zmuszeni do tego, ale odpowiedzmy sobie tak naprawdę szczerze, czy to nie jest dobry pomysł? Czy to nie jest sposób na urozmaicenie pay-per-view, jakim jest Money in the Bank po tym, jak obejrzeliśmy WrestleManię bez publiczności, rozbitą na dwa dni? Moim zdaniem jest to naprawdę świetny pomysł. Na dany moment jednak nie wiemy, jaka część gali odbędzie się w Money in the Bank, ponieważ tylko została potwierdzona informacja o ladder meczach. A przecież podczas ostatniego SmackDown oficjalnie dowiedzieliśmy się, że Tamina zawalczy z Bayley o SmackDown Women's Championship i The Fiend Bray Wyatt wyzwie Brauna Strowmana o Universal Championship. Tak więc na dany moment można chyba powiedzieć, że tylko i wyłącznie ladder mecze odbędą się w siedzibie W W E, a cała reszta zobaczymy tak jak i wcześniej WrestleMania, czyli w Performance Center. I szczerze powiedziawszy, na dany moment nie mamy większej ilości informacji, widzieliśmy już tylko i wyłącznie kilka zdjęć z przygotowań do tej walki i wydaje się, że W W E nagra ją gdzieś w ciągu tygodnia. Chociaż oczywiście do Money in the Bank jeszcze jest trochę czasu, to wygląda na to, że W po prostu nagra jakieś materiały i po prostu w przyszłości je wykorzysta podczas samego pay-per-view.
Tak więc na większą ilość informacji na temat tego pay-per-view niestety jeszcze musimy poczekać, ale jeśli mam być szczery, to jak dla mnie jest to naprawdę świetny pomysł. Jak widać, W W E nie chce tylko odbębnić show, ale też mają jakiś pomysł, pomysł na to, aby to pay-per-view wyglądało troszeczkę lepiej niż WrestleMania. Jednak oczywiście z drugiej strony absolutnie nic im zarzucić nie możemy, ponieważ niestety obostrzenia w Stanach Zjednoczonych na nic więcej nie pozwalają. A wy jak uważacie, czy w ten sposób przeprowadzony Money in the Bank jest lepsze, czy może jednak chcecie zobaczyć, powiedzmy, zwykłe Performance Center jak WrestleMania? Jestem ciekaw waszych opinii, więc oczywiście dajcie nam znać w komentarzach. No i oczywiście zapraszam też na nasze social media, takie jak Facebook czy Instagram, gdzie znajdziecie masę ciekawych rzeczy ze świata profesjonalnego wrestlingu. No i dołączcie do naszej grupy dyskusyjnej na Facebooku, która przekroczyła właśnie cztery tysiące osób. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling, dziękuję bardzo za uwagę i słyszymy się już wkrótce.